Poniższy dokument nie ma na celu obrażenia kogokolwiek, czy wyśmiewania się z czyichś przekonań, a jedynie sposobu funkcjonowania poszczególnych grup, wspólnot religijnych, kościołów i ich wpływu na życie poszczególnych ludzi. Istnieją sieci, które łączą ludzi z różnych powodów, inicjatyw, przedsięwzięć, idei, ale są też i takie, które, jak pokazują różne badania socjologiczne, burzą ład i porządek w życiu niektórych rodzin. Czy poddawałeś lub poddawałaś kiedyś analizie własną religię? Osobiście nie lubię tego słowa religia, bo zawsze się ono kojarzy z grupą o nazwie Świadków Jehowy, którzy mają w zwyczaju pytać swoich rozmówców, do jakiej pan lub pani należy religii i czy jest ona prawdziwa. Ale jako że przyszło nam żyć w świecie otoczonym wszelkiego rodzaju religiami, więc warto by było coś o nich powiedzieć z naszej perspektywy. Co jest ich podłożem? Tu może paść wiele odpowiedzi. Jednakże krótko można opisać te, które trzymają nad współczesnym człowiekiem sieć, czekając, aż będzie można taką osobę, najczęściej młodą, zamknąć w dybach religijnych nauk. Wielu sądzi, że rozwój ruchów religijnych jest spowodowany tak zwaną erą wodnika, która ponoć zaczęła się w dwa tysiące dwunastym roku. Był to czas, gdzie spekulowało się najwięcej, podając nawet daty końca świata. I zmieniło się, choć świat trwa nadal jak trwał. To, co się zmieniło, to pomnożenie powierzchowności, obojętności na wiele spraw, nieudactwo najczęściej ze strony rządzących, kilkanaście zjawisk w przyrodzie na domenę niszczących, tajfuny, huragany, trzęsienia ziemi, pojawienie się terroryzmu ze strony radykalnych islamistów. Tak więc widać, że zmiany następują, lecz te niekorzystne.
Te niekorzystne sytuacje, o których wspomniałem, są wykorzystywane przez niektóre z ruchów religijnych. Ruchy o nazwie New Age, wykorzystując niemoc czy też brak funkcjonalności niektórych instytucji religijnych, wyszły z propozycją jogizacji osobistej. Ich ofertą jest medytacja i uprawianie ćwiczeń, lecz na ten temat będzie odrębne opracowanie. Czas, kiedy jak grzyby po deszczu pojawiły się różnego rodzaju gabinety wróżb i czytania z kart tarota, to też osobny temat. Są rzeczy, które, które potencjalny człowiek powinien wiedzieć. Ale przejdźmy do rzeczy. Ilość ruchów religijnych w naszych czasach jest liczna. Są ruchy chrześcijańskie, różne. Są ruchy pseudochrześcijańskie, czyli takie, które wykorzystują nauki ezoteryzmu. Oczywiście oprócz tych największych, już nie tyle co ruchów, ale instytucji, gdzie wykorzystywane jest wszystko, od nauk kabały, skończywszy na okultyzmie. Czy rzeczywiście nastąpiła tak zwana era wodnika, która według interpretacji różnych proroctw miała przynieść wzrost poznania i rozwój duchowości? Odpowiem wprost. Nie. Nie nastąpiła ani tak zwana era wodnika, ani nie nastąpił wzrost poznania. Dlaczego? Bo wszystkie owe interpretacje są efektem obliczeń, przeliczeń wielu różnych kalendarzy, które zwyczajnie ustanowili ludzie. Taka rzecz na przykład ma miejsce w kalendarzu gregoriańskim. Ile razy był ten kalendarz zmieniany, to już można sobie osobiście prześledzić. Do obliczeń dochodzą wszelkiego rodzaju grupy jasnowidzów, wróżek, proroków, objawień i praktycznie wszyscy skupiają się na jednym: katastrofach, biedzie, wojnach, głodzie i całej reszcie nieprzyjacielskich i niszczycielskich elementów. A przecież rozsądny człowiek, obserwując wydarzenia na Ziemi, który choć trochę się tym interesuje, w sumie nie potrzebuje zastępów takich ludzi, którzy nic nowego pod słońcem nie mówią. Co mają do zaproponowania istniejące religie oprócz członkostwa? Na to pytanie odpowiada w pełnym tego słowa znaczeniu termin religia.
Religia jest stanem, który często zamyka się na zewnętrzny świat, opinię, naukę, który pozwala jej wyznawcy identyfikować się z rodzajem bóstwa, siły czy też energii za pomocą pośredników. Religie to zorganizowane gremia, które na przełomie historii ludzkości tworzyły chaos, podziały, wojny, konflikty, używając do tych celów imienia swojego Boga. To ci, którzy stworzyli w myśli ludzkiej przekonanie o potrzebie pośredników, aby zbliżyć się do Boga. Wszystkie dzisiejsze religie są zorganizowanymi instytucjami, mniej lub bardziej rozwiniętymi. Prawdy jakiejś religii stają się często prawdami społecznymi, państwowymi, wbrew istniejącemu prawu, pochodzącemu z ludzkiej natury, że każdy człowiek może mieć zupełnie inne spojrzenie, punkt widzenia i odmienne zdanie w sprawach przyjętych przez ogół danej grupy. Narzucanie innym ludziom swoich przekonań prowadzi do faworyzowania danej grupy, którą wynosi się na piedestały, przykrywając nawet poważne błędy lub nawet czasami przestępstwa. Poszukiwanie prawdy jest oparte na podstawowej zasadzie, a jest nią poznanie swojego wnętrza. To, co posiadasz i poznasz wewnątrz siebie, czyli twoje myśli, uczucia, stany emocji, wyrażasz na zewnątrz. Twoje zewnętrzne ja nie istnieje bez wewnętrznego. Istnienie świata zewnętrznego, tego wszystkiego, co widzimy, jest dowodem istnienia świata wewnętrznego. Nasz wewnętrzny świat jest uformowany z warstw myśli, które najczęściej bywają powierzchowne, oraz uczuć, które są już znacznie głębsze i pełne subtelnych odcieni. Pierwsze spotkanie z własnymi myślami. To, z czym się spotkasz w zorganizowanej religii, staje się nagle twoją rzeczywistością, ale nie ty ją tworzyłeś czy tworzyłaś. Jej autorami są ci, którzy byli przed tobą. Ty jedynie zaczynasz uczestniczyć w jej mechanizmach i najczęściej widzisz tylko jej zewnętrzny świat, piękną oprawę. Aby to zobrazować, posłużmy się przykładem osoby niewidzącej od urodzenia, tu ze szczególnym szacunkiem dla tych osób. Osoba niewidoma od urodzenia nie może wyobrazić sobie kolorów, dlatego że ich nie widziała. Dlatego też nie może sobie ich wyobrazić. Osoba niewidoma nie wie, jak wygląda dzień czy noc. Odbiera to jedynie zmysłami. Przemieszczając się wśród ludzi i gwaru ulicy, kiedy jest już cicho, na ulicach odczuwa noc.
Z naszymi myślami i współpracującymi z nimi zmysłami i uczuciami jest podobnie. Nie wiemy, jaki jest wewnętrzny świat religii, gdyż widzimy tylko jej zewnętrzną powłokę, czyli taką, jaką nam przedstawia ona sama i która jest przyjęta przez ogół. Akumulując religijne myśli, można wytworzyć z nich mur, który utrudnia nam pójście dalej w naszych rozmyślaniach i podejmowanych decyzjach. Trzeba wyjść poza nie, poza myślenie religijne, gdyż religia pod kątem myśli i rozwiązań zna tylko jedną metodę, która objawia się pod różnymi imionami, ale pod wspólnym mianownikiem, a jest nim posłuszeństwo. Wystarczy obserwować nasze myśli. Obserwuj swoje myśli na ekranie swojego umysłu. Wtedy jako obserwator staniesz się silniejszy, a religijne myśli będą się stawać coraz słabsze. Są myśli, które nam pochłaniają więcej energii i są takie, które po prostu przelatują przez umysł bez większego zaznaczania swojej obecności. Często dzieje się tak, że nasz umysł pochłaniają myśli bezużyteczne, na którym się koncentrujemy lub które, co gorsza, rozwijamy. Do takich należą rozmowy o innych ludziach bez ich obecności, czyli inaczej plotkowanie, obmawianie innych ludzi i zarazem emocjonalne przeżywanie naszych wypowiedzi w stosunku do nich. Złość wyrażana w przekleństwach. To największe pokłady energii, jaką zużywa człowiek, osłabiając jednocześnie zdrowy rozsądek. Poprzez twoje myśli dojdziesz do warstwy uczuć i do ich subtelności. Teraz możesz obserwować twój stan emocjonalny, uczucia i jak współgrają z twoimi myślami. Kiedy dojdziesz do ciszy własnego umysłu, wtedy stajesz sam na sam z sobą. Nic więcej nie istnieje, tylko ty, człowiek i twoje prawdziwe ja. To właśnie cisza umysłu przedstawia twoją wewnętrzną piękność lub to, nad czym powinieneś jeszcze popracować. Cisza jest wewnętrznym językiem twojego ja, która potrafi zrozumieć otaczający ciebie świat. Wtedy, kiedy zasiądziesz w twoim wewnętrznym domu, objawi ci się rzeczywistość, którą jesteś. Drzewa, księżyc, słońce, ptaki, góry, morze. Wszystkie one tworzą organiczną jedność. Religia zorganizowana jest najwyższym osiągnięciem człowieka, by zaciemnić jego duchowe i rzeczywiste ja.
Świat religii nie widzi nic poza nią, bo też nie czuje takiej potrzeby. Kiedy przebije się wielowarstwowy mur religijności, twoje samopoczucie staje się elastyczne. Zaczyna emanować szczęście, ogarnia wewnętrzny spokój, wyostrza się zrozumienie wielu wcześniej niedostrzeganych rzeczy. Życie powoli zaczyna stawać się odświętną, radosną, uroczystą pieśnią. Ale zorganizowana religia jest czymś zupełnie innym, przeciwstawnym, więc czuje się zobowiązana, że powinna wyjaśnić człowiekowi, że prawdziwa religia nie może być kwestią indywidualną. Kiedy prawda staje się zorganizowana, zwyczajnie umiera. Przekształca się w doktrynę, teologię, przestaje być osobistym doświadczeniem Boga, niezwykłym przeżyciem, gdyż w mnogości nie ma doświadczenia. Zorganizowana religia jest inną formą polityki. Polityka jest najniższą formą działalności człowieka, tak samo jak religie. Możesz ich widywać, czyli duchownych, codziennie, podobnie jak polityków. Lecz tak jedni, jak i drudzy zawsze byli powiązani z działalnością o nie zawsze czystych zamiarach. Oczywiście należy wspomnieć, a nie pominąć formy pomocy biednym, jaka jest udzielana. Nie przez wszystkie, nie zawsze i nie dla wszystkich potrzebujących. Z pewnością tu nie można generalizować, gdyż istnieją wyjątki. Jedni drugich wspomagają. Zostały też podzielone już role między nimi. To, co jest ziemskie, należy do polityków. To, co wewnętrzne, twoje, intymne, do religijnych przywódców. Wiele razy nie można wyjść ze zdumienia, i to wydaje się niesamowitym, że duchowi liderzy mogą deklarować bezpośrednio tak absurdalne nieraz rzeczy, jak ta, iż bezpośrednia rozmowa z Bogiem jest grzechem, że trzeba to uczynić właściwą drogą, poprzez ludzi siedzących na religijnym tronie. Miliony religijnych urzędników zostaliby bez pracy, gdyby ludzie zaczęli samodzielnie osądzać rzeczy, które są podawane za prawdę. Dzieje się tak dlatego, bo ich funkcją jest nie mówienie prawdy, bo też jej nie znają. Oni nie szukają prawdy, nie są poszukiwaczami, lecz tymi, którzy eksploatują.
Zorganizowane religie, niezależnie czy będzie to chrześcijaństwo, judaizm, islam, hinduizm, nigdy nie poszukiwali prawdy. Przez dwa tysiące lat jakie prawdy zostały odsłonięte dla ludzi oprócz ciągłych przepowiedni o końcach świata, w przesłaniach maryjnych, wzbudzających strach i bojaźń u danej grupy ludzi? To przecież ma już swój sprawdzony termin i definicję, a brzmi to manipulacja. Jaki wkład owe religie wniosły do społeczeństw? Nie posunęli się ani o krok do przodu w naukach swoich założycieli. Jeśli nic nie wniosły, to po co człowiekowi zorganizowane twory religijne tego typu? Są to religie o charakterze imperialnym. Najpierw Żydzi powiększyli swoje terytorium, niszcząc po drodze wszystkie istniejące nacje w imieniu swojego Boga. Większość poginęła z jego nakazu. O tym przecież czytamy w Starym Testamencie. Potem nadeszło chrześcijaństwo, politycznie objąwszy władzę nad Europą, by zaraz potem rozprzestrzeniło się dalej, też niby z boskiego nakazu. Nieco później pojawia się islam ze swoimi zapędami i krwawą w wielu krajach działalnością, chcąc również dominować nad światem. Czy widzicie, jaki jest duch religii Abrahamowych? I nie piszę tego jako pierwszy i z pewnością nie ostatni, gdyż pierwszymi byli filozofowie tak greccy, jak i rzymscy. Trzeba, abyście wiedzieli i zapamiętali, że tak Zaratustra, czy Budda, czy też inni nie byli częścią żadnej religii, ani też żadnej nie założyli. Oni byli indywidualnymi poszukiwaczami prawdy, a potem jej głosicielami. Zorganizowane religie, tak samo jak politycy, prowokowały wojny. Zmieniały się tylko ich nazwy. Politycy walczą za różne nurty polityczne. Socjalizm, demokrację, wcześniejszy faszyzm, nacjonalizm. Religie zorganizowane walczą za i w imię Boga, za swoją własną koncepcję prawdy. Miliony ludzi zginęły w wojnach prowadzonych między chrześcijaństwem a muzułmanami, między Żydami a chrześcijanami, między katolikami a protestantami, katolikami między prawosławnymi, między muzułmanami a hindusami i między hindusami a buddystami. Bo to jest właśnie prawdziwa natura religii zorganizowanej. Zorganizowanej religii nie interesuje pokój, ale dominacja. Polityka, jak i zorganizowana religia to jedno i to samo, tylko że ludziom jest przedstawiona w różnych odzieniach. Obie są winne wielu ludzkich tragedii.
Świat i ludzkość stopniowo, krok po kroku będzie zmierzać do tego, aby zorganizowane religie zaczęły ustępować ze sceny politycznej i aby zdjęły maski fałszywej pobożności. Światu nie potrzeba religijnych polityków, uprawiających swoją religijną politykę w imieniu takiego czy innego bóstwa czy Boga. Nie ma dla nich przyszłości. Religijni politycy są bardzo niebezpieczni i mogą przyczynić się do zredukowania jakiejkolwiek populacji, jakiegokolwiek narodu, grając w karty z politykami. W ten sposób prowadząc świat do ukazania prawdy ostatecznej, czyli swojej. Grupy promujące egzotyczne dla niektórych ludzi systemy wierzeń przeważnie promują duchowość, którą, która dla Słowian jest obca i naturą rzeczy będzie wytwarzać konflikty prędzej czy później. To dzieje się w wielu przypadkach, tak w katolicyzmie, jak i w biblijnym chrześcijaństwie, gdyż czasy się zmieniają, ale duchowość pozostaje ta sama, czyli duchowość semicka. Religia to świat intelektualnej rozrywki. Jest jak wesołe miasteczko, to jak sala krzywych luster, gdzie ona, religia, przedstawia twoją osobę jako winną, uzależnioną od tronów przywódców religijnych, którzy mówią, jak żyć, sami dość często nie ruszając palcem. Zaratustra był pierwszym człowiekiem, który sprzeciwił się rozbudowanej instytucjonalnej religijności i bufonadzie religijnej. W obecnym świecie, kiedy po wielu tysiącach i tysiącleciach religia znowu rozsiadła się wygodnie na swoim tronie, napotykamy na podobne zjawisko. Religia jest podobna w wielu przypadkach do filmów fantastyczno-naukowych, gdzie rzeczy nierealne przekształca się w realne przez instytucje religijne, oczekując tym samym tego, że ludzka naiwność z czasem zaakceptuje nowe wierzenia czy ustalenia dogmatyczne lub też nadejdzie tak zwane nowe światło. Religia wielokrotnie zmieniała swoje oblicze, serwując coraz to nowe nauki na przełomie tysiącleci. Jej nauki i doktryny ulegały zmianie. I tu nasuwa się pytanie, czy ludzie żyjący przed zmianami dogmatów, nauczania, osiągnęli pełnię duchowego szczęścia obiecywanego przez religię raju, jak ci, którzy zaczęli później żyć z dokonanymi zmianami. Jaka pomiędzy nimi była różnica i jaka jest różnica?
Która z grup chrześcijańskich jest bardziej odpowiedzialna za naukę o rzeczach przyszłych człowieka? Wszystkie czy żadna? Kto weźmie na swoje barki odpowiedzialność za nauczanie i mówienie prawdy? Który duchowny? Jak wspomniano wcześniej, wspólną cechą religii abrahamowych i ich duchowości nie jest pokój. Nie, moi drodzy. Znacie powiedzenie, chcesz pokoju, szykuj się do wojny? Pokój zaczyna się burzyć w rodzinach, między przyjaciółmi, przechodząc na społeczeństwo, powodując ogólne niezadowolenie. Politycy, aby zagwarantować sobie głosy wyborów w przyszłych wyborach, zwyczajnie tłumią wszystkie wystąpienia nie będące na rękę duchowym tronom. Taka jest kolej rzeczy. Dopóki zorganizowana religia nadaje bieg wydarzeń w gospodarce, ekonomii, polityce, taki kraj jest skazany na głęboki kryzys i zastój. Nie sposób jest policzyć wszystkich ofiar zorganizowanej religii, począwszy od katolicyzmu jako matki Kościoła, poprzez ojca, jakim wydaje się być prawosławie, by pójść dalej i spojrzeć na owoc ich współpracy i bliskości, czyli protestantyzm oraz wszystkie niechciane dzieci protestantyzmu, czyli grupy tak zwane neoprotestanckie. Trzeba przyznać, pomnożyło się ich, tylko w jakim celu? Oprócz chrześcijaństwa pod jakąkolwiek formą mamy również głośne przypadki ofiar w satanizmie. To też przecież owoc niefunkcjonalności chrześcijaństwa. Szeregi spirytystów, domokrążców publikacjami religijnymi, reprezentantów amerykańskiego chrześcijaństwa, czyli mormonów, tuż obok występujących co jakiś czas na ulicach chrześcijan przeprowadzających akcje ewangeliczne. Czyli mamy tu prawie pełną gamę ludzi reprezentujących wierzenia semickie pod dowolną formą, bardziej poważną i bardziej rozrywkową. Aby zacząć żyć, powinno się opuścić wszystkie astrologiczne wpływy tak religii, jak i rzeczy z nimi związanych. Można powiedzieć, że działalność zorganizowanej religii wielokrotnie przypomina działalność zorganizowanej grupy działającej przeciw prawu, lecz w sposób legalny. Niezależnie od tego, w jaki sposób jesteś zaangażowany lub zaangażowana w jakąkolwiek działalność którejkolwiek z grup religijnych i o jakimkolwiek charakterze, wiedz, że Zaratustra im wszystkim, bez żadnego najmniejszego wyjątku, mówi nie, gdyż one prowadzą donikąd. Dziękuję za wysłuchanie i za odwiedziny.